Piękna dziewanna. Roślina, która jest stosowana do różnego rodzaju dolegliwości układu oddechowego. Ja w zeszłym roku pozbierałem trochę kwiatów, ususzyłem i robiłem sobie napary w trakcie, powiedzmy, sezonu grypowego, kiedy mnie coś tam brało i faktycznie e, no, polepszały one trochę sytuację. Tu jeszcze są mniejsze osobniki, ale ten jest tutaj bardzo ładny. E, poza naparami jest na pewno wiele innych zastosowań, ale nie będę się mędrkował, bo nie używałem ich w inny sposób. Natomiast słyszałem, że można e, susz dorzucać do tytoniu, czy innych rzeczy, które się potencjalnie pali. E, można na pewno waporyzować, więc tak, żeby te e, substancje, które są wspomagające układ oddechowy, mogły się tam dostawać, chociaż no, przypuszczam, że przy, w przypadku palenia to jednak i tak będziemy robić więcej szkód niż dobra. No ale zawsze to może być jakiegoś rodzaju e, czynnik balansujący. Liście dziewanny są miękkie i takie włochate, więc jeżeli ktoś kiedyś się znajdzie w naturze za potrzebą, e, to może ich używać jako papieru toaletowego. One nie są drażniące. E, Jedne z lepszych liści, duże liście i e, nie zrobią nam krzywdy. Więc to jest kolejne z zastosowań tej rośliny. No. Ja się biorę za zbieranie. Trochę kwiatów sobie pozbieram, nawet te opadłe tutaj. One są świeżo opadłe, też je ususzę i będę miał na zimę. No to jest zebrany materiał. Oczywiście nie wyszło go dużo, nie mam tutaj bardzo dużo roślin. Jak widać, chodzi po nim dużo jakichś ryjkowcowatych chrząszczy i pełno przylżeńców. Będę musiał to odstawić, żeby one sobie z tego wyszły, zanim będę suszył. Ale, mimo że tego nie jest dużo, to jeszcze w najbliższych dniach, biorąc pod uwagę, jak dziewanna kwitnie, ona będzie się rozwijać, więc co dwa trzy dni będę tutaj przychodził i sobie do, dozbieram. Także mieć jeden przynajmniej słoiczek suszu na zimę, na dni, które będzie mnie coś brało w gardle e, albo w nosie. Jakieś e, przeziębienie. Polecam zbieranie tej rośliny. Jest bardzo, bardzo przyjemnie się kwiaty zbiera, one łatwo odchodzą. E, no i jest to na pewno roślina prozdrowotna i warto z niej korzystać.
Tych żyjątek było bardzo dużo w całej torbie, więc stwierdziłem, że sobie to rozłożę na razie na słonku i pozwolę większości z, nim, z nich wyjść. No, przypuszczam, że duża większość i tak już wyszła. A całą torbę musiałem wytrzepać e, z tych ryjkowców. Jeszcze dużo przylżeńców tam zostało, więc się wietrzy. Ale właśnie takie zostawienie na słońcu. Ja w, w przypadku kwiatów ich nie płuczę, bo wymywa to praktycznie cały pyłek, jakiś nektar, który tam może się ostać. Nie robię tak, bo w przypadku, nie wiem, pokrzywy czy mięty to normalnie płuczę bez problemu, natomiast kwiatów nie chcę płukać, bo dużo część się zmarnuje. No i teraz tak, nie wiem, z pół godzinki posiedzę sobie na łące przy mojej pięknej starej wierzbie. Stopy na ziemi, wiatr we włosach i robota robi się sama. Życzę wszystkim miłego dnia. Polecam jeszcze raz zbieranie tej rośliny. Jednak dziewanna mi bardzo przypadła do gustu w ostatnim roku. Mam nadzieję, że też będziecie w stanie skorzystać. Miłego dnia, wszystkiego dobrego.